Tym, co słońce maluje na twojej twarzy, nie jest blask, ani nawet nikłe lśnienie. To pragnienie, by blask się nie wydarzył, by od lśnienia wreszcie uciec w ukojenie. Ciepło słońca twoje rysy surowe łagodzi. Gdy mrugniesz, pochowasz spojrzeń ostrza. Wbrew mnie na powrót chcesz się urodzić bez krzyku i stać się ode mnie prostsza. Więc dobrze, nic nie widzę, głuchy jestem. Na rozpoczęcie mam odwrócić się napięcie. Wygrałaś. Zrobię tak, racja, tym prostym gestem odpieczętuję pustkę zamkniętą na pieczęcie.